Witam Was w kolejnym odcinku Retro Gaming Room. Słuchajcie, dzisiaj do mnie właśnie dosłownie przed chwilą przyszły kondensatory, które zamawiałem. Wziąłem sobie 5 sztuk, potrzebne były mi 4, natomiast jeden jest na wszelki wypadek, no wiadomo, żeby może kiedyś się przyda, nie? Oby nie, ale zawsze biorę sobie jedną sztukę, dwie w zapasie. Co ja mam za kondensatory, moi drodzy? To są kondensatory Jamicom. 3300 mikrofaradów na 16 V, wytrzymałość praca do 105 stopni Celsjusza. Bardzo ładnie. Ja tutaj już właśnie rozgrzewam swoją lutownicę, się grzeje elegancko. I na początek tak, obydwie płyty główne tu już mam też przygotowane na stanowisku. No co, będziemy lutować brakujące kondensatory. Są o tutaj i tutaj. Będziemy je ładnie zaraz lutować i po kolei odpalimy Amigi. Zobaczymy, czy wszystko działa. Na pierwszy ogień do odpalenia pójdzie Amiga, ta, w której poszły tylko kondensatory, a na drugi, ta trudniejsza, którą się spodziewam, że może dalej nie odpalić, ta płyta od MGR-a. Będziemy natomiast kombinować. Z tego co pamiętam, MGR mówił, że chyba tam coś jest z Kickstartem. Dlatego jeżeli nawet płyta od właśnie niego nie odpali na samym początku, podepniemy na wszelki wypadek ACA 500, co pozwoli nam zignorować parę układów i zobaczymy, czy pójdzie z ACA. Jeżeli pójdzie z ACA, znaczy trzeba po prostu kombinować w układach i będę wiedział przynajmniej, w czym problem. No dobra, ale dość gadania, ja to szybko lutuję i widzimy się już przy odpalaniu sprzętu. Teraz słuchajcie, jesteśmy już z powrotem. Najpierw idziemy z tą pierwszą moją płytą, tak, która była przerobiona na 1 MB chipu. I tutaj elegancko oczywiście kondensatory są przylutowane. Tu sprawa powinna być spoko, ale kontrolnie sprawdzimy, czy ona zadziała. Ja jeszcze nie odpalałem, właśnie ten moment jest specjalnie dla Was zarezerwowany. Chociaż tu jestem akurat pewien, że ona odpali. Dobra, mam Amigę podłączoną. Już to podłączyłem na szybko, żeby Wam zaoszczędzić czasu. No ale dobra, lecimy. 3, 4. No. I elegancko. Jest płyta. Tutaj stacyjkę sobie podłączyłem jeszcze dodatkowo, ładnie się odzywa, tyka sobie delikatnie. Może jeszcze weźmy coś włóżmy. O. Standardowo wezmę może Turricana. Oj, odpalę, tu ciężko mi już przejść aż. Hop. No.
Pff, od razu. Ledwo włożyłem, już się pojawiło. Spoko. Dobra. Nie mam jak tego zresetować. Wezmę jeszcze raz ją odpalę. Moment. Wyłączamy. Tak. I włączmy. No. Pięknie. Dobra, wszystko ładnie działa. Podłączmy teraz płytę od MGR-a. Tą, której się bardzo obawiam. Ja ją podłączę i potem wam trochę potłumaczę, bo miałem naprawdę taką z tą płytą jazdę, że to się w głowie nie mieści. Ale to za chwilkę. Ja robię małe cięcie i widzimy się już z podłączoną płytą, o której wcześniej wspominałem. I dobra, mamy płytę od MGR-a i teraz tak, zacznijmy może tłumaczyć, bo z tą płytą tu się tak nabawiłem, że ja cię kręcę. Zrobię wam małego zooma. Zobaczcie na te kondensatory. One są tak krzywo włożone. To jest to dlatego, ponieważ tutaj były po prostu wszystkie punkty, zarówno z tyłu, jak i z przodu były po prostu pourywane. Prawdopodobnie podczas demontażu kondensatorów albo ktoś za mocno pociągnął, albo było zbyt mocno przegrzane pole lutownicze. U góry tutaj, w tym kondensatorze, tutaj na plusie, musiałem ścieżkę wziąć i oskrobić. Zawsze robię tak właśnie, że przy punkcie, do którego idzie ścieżka, po prostu lekko ścieżkę rozdrapuję, tak, trochę ją cyną zalewam i po prostu robię taki troszkę większy lut. Albo czasami po prostu nóżkę zaginam w tym miejscu i lutuję to. Ale powiem wam, naprawdę się tutaj namęczyłem ostro. To nie było łatwe i nie lubię tego robić, ale zrobiłem to. Jest wszystko drożne. No, gdyby to zobaczył jakiś elektronik, tak, no ja też jestem elektronikiem akurat, ale gdyby zobaczył to inny elektronik, to po prostu złapałby się za głowę i powiedział, no bardzo brzydkie słowo, o i słowo na K, no nie, co najmniej by powiedział. No nic, ja wam nie będę pokazywał tych pól, bo sam tego się trochę wstydzę, <laughs> jako osoba, która się w tym kierunku kształciła, ale miejmy nadzieję, że Amiga zadziała. No kurczę, ten moment no po prostu jest teraz decydujący, zobaczymy, co się stanie, trochę się tego obawiam, powiem szczerze. Flopa sobie podłączyłem oczywiście, bez klawiatury i po drodze, jeżeli odpali, sprawdzimy, czy jest dźwięk. Tutaj myszka też już jest podłączona, o, nie wiem, czy widzicie, jest. Tutaj myszka też już jest podłączona, dobra. Wywalajmy zooma. Kurde, <laughs> trochę się stresuję tym momentem, ale dobra, sprawdźmy. Na razie bez dyskietki, bez dyskietki. Ja tu mam już, o, Turrican jest przygotowany. No dobra, to co, trzymajcie kciuki, nie? 3, 4. Ekran zaskoczył. Jest! Woohoo! No, zajebiście, kurka wodna. Patrzcie, no ekstra. No to jak widzicie, no płyta wystartowała, mimo moich właśnie kombinacji.
No wystartowała, tak? Nie było kondensatorów dwóch, ale wydaje mi się, że największy problem były właśnie oporniki, których tam brakowało. Ja wymieniłem tam na jeden troszkę pod większą moc, drugi jest o podobnej. No ale to nie powinno akurat nic tutaj się dziać złego. No dobra, stacja ładnie tyka. Tyka? Tyka. Dobrze, tyka. Wy możecie nie słyszeć, ja słyszę, ale mam nadzieję, że też słyszycie. Dobra, wkładamy do stacji teraz dyskietkę. Ja tu może przekieruję, o, troszkę wyżej. No sorry, nie mam szerszego kąta, więc więcej wam nie pokażę. Na razie tylko pokażę, o, dyskietka włazi. I czyta ładnie, pięknie. To co, mychę naciskamy. I co? Dobra, poszło. O, teraz sprawdźmy, czy będzie w ogóle dźwięk. No teraz sprawdźmy, czy będzie dźwięk. Miejmy nadzieję, że tak. Ale już zajebiście, nie? Mega, kurde. Działa, działa. Pięknie. Obawiałem się, że będą większe problemy z tą Amigą, naprawdę. Trochę MGR właśnie tak nastraszył, ale... No, jest dźwięk piękny, Picobello Mirandola normalnie. Zajebiście, nie? Dobra, kolejna płyta główna jest od Amigi. O kurwa, czekajcie. Nie, działa, dobra. Przepraszam za wyraz. Trochę się zagalopowałem. <laughs> No, ale jest ładnie tutaj. Pięknie, no po prostu pięknie. No i co tam dalej? Żyjesz, czytasz, czytasz, żyjesz. Dobra, fajnie, fajnie. No aż się powiem szczerze, troszkę spociłem. Gorąco mi się zrobiło normalnie. Jak to odpalałem. Niesamowite przeżycie, po prostu coś wspaniałego uratować sprzęt. Naprawdę, tym bardziej takiej wagi, nie? Jak Amiga 500. Dla mnie te komputery to są najlepsze komputery właśnie Amiga 500 i cieszę się z każdej uratowanej Amigi. Ta płyta główna pójdzie do Amigi, którą właśnie kompletuję dalej. Dokładnie to zaraz wam pokażę obudowę, bo mam ją przy sobie. Momencik, momencik. O, tu chyba jeden kanał mi nie styka coś. O. Tak. No, słyszycie? Tylko jeden kanał jest. No cóż, mamy dalej pracę z tą płytą, ponieważ jeden kanał audio mi nie działa. Drugi działa ledwo, ledwo, ledwo. No dobra, z tym będę pracował już, to jest akurat najmniejszy problem. Największy problem to jest właśnie, żeby płyta wystartowała. Pokażę wam tą obudowę. Nie wiem, czy ją pamiętacie.
Tak, tutaj. Wezmę już trochę zooma, wywalę, żeby było... A, nie mogę bardziej, no szkoda. To jest ta płyta, to jest ta obudowa, nie? Z tą dziurą tutaj do odratowania. Jest taka dziura, ja wezmę sam dół, pokażę, żeby było na tle ekranu lepiej widać. O, proszę bardzo, z taką dziurą. Tu pójdzie szpachla, tu pójdzie też, będę to spawać. Potem pójdzie trochę szpachli i będziemy musieli całą obudowę niestety pomalować, żeby była jednokolorowa. Chociaż myślę, że skoro to jest dół, to można po prostu lekko podmalować podobnym kolorem, bo to i tak nie będzie tak się rzucało w oczy. Tu jest obudowa już wybielona, ona jest bardzo ładnie wybielona, więc dużo pracy tutaj przy niej nie mam. No ale trzeba będzie to odratować. Aha, i jeszcze jeden mankament, tak? Tu mam urwany ten trzymacz, tak? Ten pionowy taki trzymacz do stacji dyskietek, ale to sobie zrobię. To też nie ma najmniejszego problemu, będę to sobie wszystko ładnie odnawiał. Zarąbiście. No mega się cieszę, że działa ta płyta główna. No jednego kanału nie ma. Nie wiem, czy to coś we wtyczce, trzeba po prostu luty poprawić, czy może jakiegoś opornika albo kondensatora nie zauważyłem. To już będę grzebał później. Ważne, że działa. Dlatego MGR, dzięki Ci wielkie za płytkę. Naprawdę udało mi się uratować. Na szczęście. Jest sprawna, nie do końca, ale najważniejsze, że pokazuje obraz i chociaż jeden kanał się tutaj ładnie nam odgrywa, tak? Dobra, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną w tej szczególnej chwili. Cieszę się bardzo, że wszystko się udało, wszystko poszło po mojej myśli. No i co? I z tej strony, jeżeli chodzi o mnie, to odcinek to wszystko. Ale zanim jeszcze zakończymy, dodam jedną rzecz, że już w następnym odcinku będę brał się za mojego 486. Będę próbował go postawić znowu. Mam mega chęć właśnie to zrobić, już przyszedł na to czas odpowiedni, więc w następnych odcinkach spodziewajmy się, że będę stawiał na nogi swojego 486 i na pewno będzie jakiś gameplay. Jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie odcinka i zapraszam do kolejnych. Pozdrawiam.